Jest nim Rafał Boro-Borkowski, czyli postać, która zasłynęła swego czasu w polskim internecie wiralowym nagraniem, na którym na osiedlowym boisku podpuszczony przez starszych kolegów prezentuje walkę z 10 niewidzialnymi przeciwnikami. Boro sam na 10 jest filmikiem, który doczekał się wielu przeróbek i dość szybko stał się wręcz memem.
Ktoś ci gwałci kota, kurwa, dawaj go, kurwa,
Co ciekawe, angaż Bora ma również związek z zapowiadanym jeszcze przed galą Clout 1 projektem o nazwie Akademia Clout Crusher, w ramach którego do federacji mają mieć szansę dołączyć osoby nie mające rozpoznawalności w sieci. Według pomysłu włodarzy federacji Boro po ponad 10 latach będzie po raz kolejny walczył z 10 rywalami, tym razem w prawdziwym oktagonie, a o dołączenie do grona tych rywali może ubiegać się każda chętna osoba. Ostateczna dziesiątka zostanie wybrana poprzez casting. Boro w wywiadzie udzielonym dla kanału Antyfakty zaraz po ogłoszeniu jego angażu wyjaśnił z grubsza zasady tego innowacyjnego starcia.
Są trzy rundy, pierwsza 3 minuty, druga 3 minuty, trzecia 4 minuty. Co minutę mi się zmienia przeciwnik. Jak nie zdołam skończyć gościa, no to od razu mi wchodzi drugi, więc to tak jakbym się bił z gościem, który po prostu, z jednym gościem, który ma kurwa żelazną kondycję. O tak.
Warto dodać, że debiutujący Freak Fighter miał w przeszłości do czynienia ze sportami walki i ma stoczonych łącznie 15 amatorskich walk w różnych formułach, z czego około połowę wygranych.